Witam w rozmowie po 9:00, a naszym gościem jest dziś pan Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa w studiu i wszystkich radiosłuchaczy.
Panie prezydencie, zacznijmy od tego, że prezydent Zełenski wymienia również Zieloną Górę jako jedno z tych miast, które najbardziej pomagają Ukraińcom. Robi to oficjalnie na forum Parlamentu Ukraińskiego w obecności prezydenta Dudy. Słyszał pan te słowa?
Tak, słyszałem go jakby w powtórce na YouTubie, ale myślę, że to jest też bardzo ważne słowo, bo myślę, że rzeczywiście od początku staramy się pomóc naszym przyjaciołom z Ukrainy w różnych aspektach ich funkcjonowania tutaj, w bardzo trudnej sytuacji dla nich pod względem i psychicznym, i tak naprawdę fizycznym. Dlatego myślę, że te podziękowania są pewnym takim wyrazem podziękowania dla wszystkich, którzy w ciągu tych praktycznie 3 miesięcy pomagali i pomagają cały czas, bo to też trzeba powiedzieć, że cały czas pomagamy, więc myślę, że takie uznanie na forum Parlamentu Ukraińskiego jest miłe i jest pewnym takim podsumowaniem tego, co zrobiliśmy i stwierdzeniem, że zrobiliśmy to dobrze, więc ja bardzo się cieszę, myślę, że powinni się cieszyć wszyscy, którzy choć troszeczkę pomagali, bo to są i przedsiębiorcy, to są również organizacje charytatywne, to są również fizyczne osoby, które przyjmują i cały czas utrzymują tych naszych gości z Ukrainy, więc ja myślę, że to jest bardzo, bardzo pozytywne dla miasta i cieszę się, że zostaliśmy oznaczeni jako miasto ratownik, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywne dla nas, jako dla władz, ale przede wszystkim dla wszystkich zielonogórzan, którzy, tak jak powiedziałem, z wielkim, otwartym sercem naszym przyjaciołom z Ukrainy pomagają.
Na pewno wizerunek miasta rośnie w takiej sytuacji. Jeszcze Gorzów Wielkopolski, jako drugie miasto lubuskie, też został wymieniony jako ten ratownik, prawda? Panie prezydencie, to porozmawiajmy teraz o tej pomocy. Mijają dzisiaj 3 miesiące od wybuchu wojny na Ukrainie, gdy została Ukraina zaatakowana przez Rosję. Po tych 3 miesiącach mówi pan, że cały czas pomagamy, cały czas Ukraińcy są u nas. Jest ich dużo?
Znaczy, tak naprawdę weryfikatorem jest dla nas, to jest ilość dzieci w szkołach i w przedszkolach. To jest w chwili obecnej około 1500 dzieci, które są zaopiekowane w jednostkach miejskich, jeżeli chodzi o przedszkola.
To 3 spore szkoły by były.
To są 3 duże szkoły tak naprawdę, które z dnia na dzień powstały i tutaj też musimy bardzo serdecznie podziękować wszystkim dyrektorom, którzy stanęli na wysokości zadania i spróbowali tak przegrupować i funkcjonować, tak aby zafunkcjonowały te klasy razem z tymi przyjaciółmi z Ukrainy. Jest część na pewno oddziałów, które są specyficznymi oddziałami przygotowawczymi, gdzie uczymy języka polskiego, uczymy tak naprawdę funkcjonowania w Polsce, ale część osób funkcjonuje normalnie w klasach, które prowadzą zwyczajną edukację, czy to na poziomie przedszkola, czy też na poziomie szkoły podstawowej, czy też w szkołach średnich.
Wspomniał pan o tych szkołach, a dzisiaj egzamin ósmoklasistów. Też osoby z Ukrainy wiemy, że podchodzą do tego egzaminu. Tutaj bariera językowa może być problemem, prawda?
Myślę, że bariera językowa, tak naprawdę bariera też w znajomości zagadnień, które są związane chociażby z językiem polskim, z lekturami. Tutaj trzeba pogratulować wszystkim tym ponad 1800 uczniów ósmych klas, które dzisiaj przystąpiły do tego pierwszego egzaminu swojego w życiu. Myślę, że ten egzamin się powiedzie i wszyscy będą zadowoleni po ukończeniu tego egzaminu, ale tu jest jakby ta sytuacja w tej chwili, myślę, że potrzebne są rozwiązania systemowe dotyczące tych właśnie dzieci z Ukrainy, które chcą tu zostać, chcą kontynuować swoją naukę, więc tutaj pewne rozwiązania systemowe będą musiały być już na poziomie, myślę, rozporządzeń ministra edukacji narodowej podjęte tak, aby można było dopuścić te osoby, które kończą ósmą klasę do szkół średnich.
W pierwszym odruchu wiadomo, że wszyscy przynosili na miejsce zbiórek najpotrzebniejsze rzeczy, żywność, ubrania. Państwo to segregowali, państwo to rozdawali. Również w miejskiej sali przy ulicy Urszuli cały czas śpią, przebywają obywatele Ukrainy. Jest coś, czego potrzeba na dzisiaj? Czego najbardziej potrzeba? Jakiej pomocy?
Czy tak naprawdę my od początku, w momencie rozpoczęcia tych działań wojennych przez Rosję, byliśmy przygotowani, bo tak naprawdę w 4 dni po rozpoczęciu tej wojny doszła do nas informacja, że mamy przygotować miejsca dla właśnie uchodźców. W ciągu tak naprawdę jednej soboty przy pomocy urzędników i Ochotniczej Straży Pożarnej i pracowników MOSiR-u przygotowaliśmy na Urszuli miejsca na 600 osób. Nigdy te 600 osób nie było wykorzystane, maksymalnie to było około 290 300 osób, które pojawiały się na tej hali. W tej chwili jest około 110 osób, które są rotacyjnie, bo to część osób wyjeżdża, część przyjeżdża. Jest taki gdzieś około 70 osób, które na stałe od tych 3 miesięcy funkcjonują tutaj. Ja myślę, że te osoby są zaopiekowane, one są pod opieką i pracowników MOSiR-u, jak i również pomoc psychologiczna, która jest przekazywana. Również mocno włączyły się kościoły wschodnie i tu również jest pomoc i kościoła prawosławnego, i polsko-grekokatolickiego, także widać, że tutaj te osoby są zaopiekowane. Na pewno one czekają na to, co będzie dalej, czy będą wracać, czy zostaną tutaj. To jest pewnie duże i ważne pytanie, które stawiają sobie, będąc i czekając na sytuację, jak się sytuacja na Ukrainie rozwija. Ale widzimy tak naprawdę też po szkołach, że ta fluktuacja jest, ponieważ te 1500 osób to nie tylko ci, którzy przyjechali i zostali, tylko to są osoby, które wyjeżdżają, przyjeżdżają, więc ten Ruch migracyjny jest dosyć, dosyć duży. My się do tego przygotowujemy i tutaj myślę, że trzeba też podziękować tym wszystkim organizacjom, które współdziałały z nami. To są też osoby fizyczne.
Ale dalej jest ten odruch serca?
Jest w mniejszym zakresie, bo niestety no, tutaj już czas nieubłaganie troszeczkę się to wypala.
To się wypala trochę, prawda? Mhm.
My, tak jak powiedziałem, mamy podpisaną umowę z wojewodą, zabezpieczamy te podstawowe produkty, które są do życia potrzebne. Część rzeczy, te elementy są również zabezpieczane, więc ja myślę, że w tej chwili na tą sytuację robimy wszystko, co możemy, tak aby tym ludziom troszeczkę ulżyć w ich cierpieniu, bo tu trzeba powiedzieć jasno, że te osoby przez te 3 miesiące żyły w ciągłym niepewności, zostawiając swoich ojców, dziadków po stronie ukraińskiej, nie wiedząc tak naprawdę, co się dalej będzie z nimi działo, ale myślę, że to jest też to, które podziękowanie, to było to właśnie podziękowanie, że oni mogą walczyć o swoją i myślę, że naszą niepodległość, a ich rodziny, dzieci, żony są zaopiekowane w Polsce, więc myślę, że te słowa pana prezydenta Zełenskiego miały to też jakby, było to też takie podziękowanie.
Jest takie koczowanie trochę, prawda? Mhm. Dobrze, zostawiamy sprawy Ukrainy, Ukraińców, którzy w Polsce są i otrzymują tutaj pomoc. Przejdźmy do spraw typowo miejskich. A tutaj miasto unieważnia przetarg na renowację, odnowienie Parku Tysiąclecia. Tam bardzo wysokich cen zażądały firmy, które zgłosiły się do tego przetargu. Co dalej?
Znaczy myślę, że tutaj ta cena rzeczywiście była znacząco wyższa, niżeli zakładaliśmy. My w ciągu najbliższych 2 tygodni ponownie ogłosimy przetarg. Chcemy w tym przetargu uszczegółowić zadania, które stoją przed wykonawcami, bo myślę, że może nie było do końca to uszczegółowione i to spowodowało, że ktoś, kto nie wie, co ma wykonać, wrzuca to w cenę. Więc w tej chwili staramy się, aby to było bardzo uszczegółowione i mam nadzieję, że w ciągu 2 tygodni ogłosimy przetarg. Przed wakacjami będziemy chcieli go rozstrzygnąć tak, aby w trakcie wakacji rozpocząć rewitalizację tego parku, tak aby ten park tak naprawdę wrócił do funkcjonowania w pełnej krasie dla mieszkańców. Chcemy, tak jak już to wcześniej mówiliśmy, przygotować tam obszar z tężniami. Chcemy ten obszar troszeczkę odnowić, zabezpieczyć, oświetlić. Myślę, że wprowadzenie jakichś tam elementów monitoringu spowoduje też, że będzie tam bezpieczniej, bo wiemy doskonale, że już troszeczkę później jest problem, żeby przejść przez ten park, ponieważ no, spotykają się tam osoby, które niekoniecznie zajmują się jeżdżeniem na w skateparku, tylko okupują ławki.
Inne uciechy, prawda? Tam występują, tak.
Okupują ławki, przyjmując różnego rodzaju trunki, więc ja myślę, że to chcielibyśmy, aby to centrum było bezpieczne, więc to również jest kwestia bezpieczeństwa dla tych, którzy z tego parku będą korzystać i mam nadzieję, że uda nam się ten park przywrócić do świetności, tak aby mieszkańcy Zielonej Góry mogli odpoczywać i zażywać kąpieli właśnie tężniowych w centrum miasta.
To dopytam w takim razie, bo rzeczywiście ta cena oferowana, czy zakładana przez firmy była rzeczywiście znacząco wyższa. Ile państwo chcą jakby uciąć z tego, jeszcze ugrać, żeby zostało w kasie miasta?
Szanowni Państwo, ja nie powiem, ile chcemy, chcemy jak najwięcej. Chcielibyśmy, aby to było połowę tej proponowanej ceny, bo ona praktycznie o 100% przewyższała naszą ofertę.
Jak zawsze.
Wszystko będzie zależało się od uszczegółowienia i mam nadzieję, że wykonawcy, którzy będą już wiedzieli, czego oczekujemy, będą mogli bardzo trafnie wycenić swoje prace, aczkolwiek wiemy doskonale, że w chwili obecnej te wszystkie inwestycje, które są związane z budownictwem, podrożały znacząco ze względu na tanio już było, no myślę, że w tej chwili i sytuacja wojenna, i sytuacja na rynku pracy powoduje to, że te koszty rosną.
Tanio już było po prostu.
Chcielibyśmy jakby mocno zmniejszyć wartość tej inwestycji, ale myślę, że niekoniecznie kosztem pewnej jakości, którą założyliśmy, aby były. Oczywiście pamiętajmy, że jest to obszar byłego cmentarza, więc zostawiamy dukty piesze według.
A no właśnie, bo miałem to dopytać, będą prowadzone jakieś wykopaliska, no bo to może opóźnić pracę, jeżeli państwo dokopałyby się firmy do szczątków, które tam są.
Tu jesteśmy w stałym kontakcie z panią wojewódzką konserwator zabytków i tak naprawdę z nią uzgodniliśmy i projekt, i wszystkie elementy, które są związane, dlatego chcemy odnowić te istniejące dukty, które również historycznie były duktami, w których nie było pochówków, więc z tego względu staramy się jak najmniej ingerować w obszar ziemi, tak aby uniknąć jakby kolejnych elementów związanych z przedłużeniem całej realizacji poprzez to, że rzeczywiście no, był to cmentarz. Na pewno będziemy chcieli zmienić troszeczkę i pielęgnację drzew, i ten park przystosować również do tego, aby można było, żeby te obszary były więcej trawiaste, tak aby można było jak w Zatoniu postawić lekkie elementy i piękne oświetlenie.
I piękne oświetlenie.
I to myślę, że jest elementem, który w centrum miasta spowoduje rzeczywiście, że Park Tysiąclecia wróci do swojej świetności.
Mhm. Jest bardzo ważne. To panie prezydencie, na koniec jeszcze jedno pytanie, a mianowicie jest, nie powiem konflikt, bo to za mocne słowo, ale trwają negocjacje płacowe między Solidarnością, czyli związkami zawodowymi generalnie, a miastem Zielona Góra. Solidarność zakłada, że to może potrwać trochę.
Szanowni Państwo, my nie tylko z Solidarnością, tak naprawdę jest kilka organizacji związkowych, które negocjowały. Prezydent zaprasza na negocjacje wszystkich. Zazwyczaj jest to druga połowa roku, bo po pierwszej połowie roku wiemy tak naprawdę, ile mamy pieniędzy w budżecie. W tej chwili sytuacja spowodowała to, że prezydent zaproponował rozwiązanie 750 zł brutto dla każdego pracownika podwyżki. To spotkało się z pewnym...
Ale średnio czy dla każdego?
To jest dla każdego, kto jest, to jest 750 zł podwyżki, więc myślę, że jest to kwota, na którą ludzie czekają, bo tak naprawdę my oczywiście możemy negocjować jeszcze pół roku, tylko że te pół roku spowoduje to, że osoby, które chciałyby jechać na wakacje, no już niestety nie skorzystają z tych pieniędzy, dlatego zaproponowaliśmy i część tutaj związków zawodowych, tych branżowych zgodziła się na te rozwiązania. Solidarność jest przeciwna. My próbujemy rozmawiać również bezpośrednio z pracownikami, którzy są zainteresowani tak naprawdę podwyżką od 1 kwietnia, bo taka propozycja padła z ust pana prezydenta i mam nadzieję, że jeżeli ci, którzy wyrażą swoją zgodę, otrzymają tą podwyżkę w takiej kwocie, która jest proponowana. To jest ta kwota proponowana ze względu na to, jakimi środkami dysponujemy. Możemy oczywiście mówić o bajońskich sumach, ale one nie będą nigdy realne w sensie takim, że miasto nie wytrzyma takich rozwiązań. Ja wiem, że inne urzędy mają jakieś inne rozwiązania, ale to są urzędy, które zatrudniają kilkaset osób, może kilkadziesiąt, a tu jest kilka tysięcy osób, które niestety i prawa ekonomii są nieubłagane, bo jeżeli będziemy to multiplikować przez kilka tysięcy osób, to wejdą to już dziesiątki milionów złotych, które musimy przygotować na to, aby zapłacić naszym urzędnikom.
A tu jest kilka tysięcy. Mhm.
Jesteśmy świadomi tego, że musimy ten ruch płacowy zrobić, ale myślę, że też rozmawiamy i przedstawiamy sytuację, jaka jest w mieście. My pokazujemy zresztą w korespondencji i ze związkami zawodowymi, i z pracownikami wskazujemy jakby sytuację, jaką mamy i to jest jakby element, który jest bardzo otwarty z naszej strony.
A może jakby 50 zł dołożyć, to by wszystkich zadowoliło i by było prościej. Ja wiem, że to jest razy kilka tysięcy, to się robi problem, to rozumiem.
Ja myślę, że tak jak pan prezydent Janusz Kubicki powiedział, my musimy tak naprawdę tą podwyżkę uruchomić i uruchomić ją jak najszybciej, a nie bawić się w negocjacje, które będą trwały pół roku i tak naprawdę przez te pół roku może okazać się, że te 750 zł już będzie nie 750, tylko będzie to 730.
Inflacja, prawda, trochę zabierze tych pieniążków. Oby udało się dojść do porozumienia, zatem na to też pewnie czekają pracownicy. My musimy już kończyć naszą rozmowę. Naszym gościem był dziś pan Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Za uwagę dziękuję państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.